trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta pięć i do tematu wejmutek. Otóż tutaj na gnieździe w zupełnie innym wydzieleniu niż to, gdzie zostały te wejmutki pozyskane, możemy spotkać ich części odziomkowe, które zostały tutaj poodcinane i sobie leżą w różnych tam długościach. No, przeważnie po metr dwadzieścia, ale też są i dłuższe, są i krótsze. Wszystko to tutaj leży, oczekuje na coś, o czym y, pewnie wiem albo się domyślam. W każdym razie tutaj widzimy znowu jakieś pocięte wałki, y, bodajże może jesionowe. Y, tutaj przy, pożnięte dalej owe wejmutki. I co ciekawe, właśnie ta tartaczna długa taka kłoda tutaj leżąca. Dlaczego drewno zostaje wyciągnięte z wydzielenia, gdzie rosło, przewiezione na następne, na następne i leży całymi tygodniami? Bo, jak mówiłem wcześniej, chodzi właśnie o mętność wody. Im bardziej mętna, tym lepiej. I tu widzimy odziemek od owej amerykańskiej sosny leżący na gnieździe. I dalej oczywiście gniazdo pochodzące ze stycznia tego roku. Takie właśnie wałki po dwa czterdzieści, dwa i pół metra, grabowe tutaj, tutaj następny, tam po lesie jeszcze jest tego dość sporo, albo też znacznie więcej. W każdym razie jest tutaj, jak widzimy, taka sytuacja. Leśniczy od zawsze, właśnie od lat, odkąd pamiętam, prowadzi tego typu gospodarkę, że y, tnie w ciągu roku na kilku, kilkunastu czasem powierzchniach jednocześnie, z każdej coś tam uszknąwszy, no najczęściej z każdej na początku wybiera to, co cenne, tak było w tym przypadku zarówno tą tartaczną brzozę, dęba, sosnę, a zostało barachło, które to będzie leżało do pewnie jesieni, a może do następnego roku. Ciekawe też jest, o czym już niejednokrotnie mówiłem, jak się leśniczy rozlicza z panami Zulami ze swojej pracy, bo to też jest ciekawostka. I kolejna ciekawostka to fakt, że po co wycinać z początkiem roku takie gniazda, po to, żeby w ciągu roku zarosły chabrem, a na rok następny, kiedy posadzi to leśniczy sadzonkę, miał ów chaber lepszy start. No ale to przecież y, taka gospodarka, którą tutaj prowadzi leśniczy, nie jest czymś wybitnym ani wyjątkowym, bo leśniczy ma nad sobą nadzorców swoich, ma inżyniera nadzoru nadleśniczego i ci powinni w tym temacie się wypowiedzieć, a na pewno zabronić tego typu praktyk, bo rzeczywiście są to rzeczy, no, jeśli powiem dziwne, to będzie to słowo takie bardzo Niewyraźne, mało znaczące. To rzeczy, które można by było porównać do y, odpowiedzialności nawet, nie wiem czy nie karnej, bo chyba to tak będzie wyglądało. Ale oczywiście lasy stać na to, żeby tak było.